Ja już w wieku dwudziestu jeden, dwudziestu dwóch lat e, przyznałem się, że jestem alkoholikiem w swojej rodzinie. Natomiast nic nie zrobiłem, żeby nie pić w przyszłości, więc nie poszedłem na terapię, bo byłem najmądrzejszy na wsi, e, że tak to ujmę, i powiedziałem, że ja sobie z tym poradzę, ja to miałem w domu, ja to, ja to wszystko wiem i na, na, na pewno sobie poradzę i przerwę to w odpowiednim momencie. Natomiast obudziłem się w fazie czwartej, czyli tej o-, ostatniej, w fazie uzależnienia. Moimi najlepszymi przyjaciółmi w Apogeum byli dealerzy, więc jeśli chodzi o twarde narkotyki, no to pierwsze, pierwszy styczność z narkotykami miałem w Holandii na turnieju piłkarskim, więc, e, możecie Państwo się domyślać, jaki to był narkotyk i nie dzielmy na, e, lekkie, nie wiem, twarde, miękkie i tak dalej. Narkotyk to narkotyk. Twarde narkotyki poczęstowała mnie, e, ówczesna partnerka, była policjantka notabene. E, były to popularne dopalacze i no, spodobało mi się, bo mnie marihuana zamulała, natomiast ja wolałem właśnie tą energię, tą adrenalinę, e, przynieść z, nie wiem, z boiska do, do życia normalnego.